Na gotowe przęsła czekają drogowcy. Baza w Łowiczu wysyła codziennie ponad 50 gotowych odcinków. Kierowane przez doświadczonych operatorów zestawy Plasera Theurera zastępują wiele brygad roboczych. Pracę wykonują szybciej i lepiej. Przykład to nieodosobniony i godny szerokiego rozpowszechnienia. Połączenie gospodarskiej myśli i mądrego wykorzystania maszyn.
Końcówka roku 1968 tradycyjnie wypełniona była przygotowaniami do świąt Bożego Narodzenia i Sylwestra oraz podsumowaniami roku. Tym razem święta przebiegały w cieniu operacji Dunaj, czyli inwazji wojsk Układu Warszawskiego na Czechosłowację w sierpniu, a w pamięci Polaków były także protesty z marca. Na kolei ten rok odznaczył się wypadkami m.in. w Kotomierzu w lutym, gdzie w wyniku najechania pociągu pospiesznego Bałtyk na wagony towarowe zginęło dwóch kolejarzy, czy kwietniowym w Sędziszowie, gdzie doszło do zderzenia pociągu towarowego z pociągiem zbiorowym. Do tej pory zdarzały się wypadki konwencjonalne i to właśnie koniec roku miał przynieść taki, który jedynie pozornie był jednym z wielu, a który opisał Jonasz Przybyszewski, autor monografii o katastrofie otłoczyńskiej. Od Łowicza w kierunku Kutna po torze numer 1 jechał pociąg towarowy numer 40471. Kilkudziesięciowagonowy skład, prawdopodobnie wagonów krytych, prowadzony był lokomotywą ET21. Na wysokości 94 km linii kolejowej numer 3, tuż za stacją Jackowice, maszynista zauważył, że jeden z końcowych wagonów zmierzającego z naprzeciwka po torze numer 2 pociągu towarowego numer 71188 wykoleił się i znalazł w skrajni sąsiedniego toru. Wdrożył on hamowanie, jednak dystans nie pozwolił na uniknięcie zderzenia, do którego doszło na 94 km 630 metrze. Wskutek wypadku wykoleił się elektrowóz oraz 6 znajdujących się za nim wagonów. Był to dopiero początek kłopotów. O 5:33 dyżurny ruchu w Łowiczu odebrał telefon od kolegi z Jackowic. Przekazał on informację, że kilometr za stacją doszło do wypadku i potrzebne są służby ratownicze. Karetki pojawiły się na miejscu bardzo szybko, już 7 minut po telefonie dyżurnego z Jackowic. Przybyli na miejsce lekarze od razu zobaczyli, że w polu leży nieprzytomna dróżniczka z przejazdu, przy którym doszło do wypadku. Natychmiast załadowano ją do karetki i odwieziono do szpitala. Najprawdopodobniej lekarze nie podchodzili bliżej do wykolejonych pociągów. W tym samym czasie o katastrofie informowano kolejne służby.
O 5:50, to jest 35 minut po zderzeniu, dyżurny z Jackowic poinformował o wypadku milicję obywatelską, a 15 minut później pogotowie przekazało informację o wypadku Straży Pożarnej i Powiatowemu Sztabowi Wojskowemu w Łodzi. Przed 6:40, gdy na miejscu byli już strażacy i milicjanci, podjęto decyzję o zbliżeniu się do wykolejonego taboru kolejowego. Ku zaskoczeniu służb w odległości 50 metrów w kierunku miejscowości Jackowice znaleźli oni dwóch kolejarzy, a 40 metrów dalej kolejnych trzech. Była to załoga towarowego 40471, z której żywy był tylko jeden kolejarz. Natychmiast odwieziono go do szpitala, po czym lustracja terenu została wstrzymana ze względu na obecność niezidentyfikowanego gazu. Niepokojące wydarzenia w leżącej niedaleko miejsca katastrofy wsi Rząśno Środkowe spowodowały jej częściową ewakuację, którą po kilku godzinach objęto kolejne gospodarstwa. O 7:30 na miejscu pojawili się żołnierze z Ośrodka Analizy Skażeń Powiatowego Sztabu Wojskowego w Łowiczu. Problem polegał na tym, że nie posiadali oni odpowiedniego ekwipunku do wykrycia skażenia. Dopiero o 11:20, gdy na miejscu pojawiła się grupa z Ośrodka Badań Specjalnych Wojska Polskiego, stwierdzili oni, że mają do czynienia z wyciekiem chloru. Wezwano zatem chemiczny oddział wojskowy, który przybył dopiero po 18 godzinach od zdarzenia. Do tego czasu zmarł ostatni członek załogi towarowego 40471 oraz dróżniczka przejazdowa. Hospitalizowano zaś 36 innych osób, głównie mieszkańców Rząśna, a skażenie najprawdopodobniej ustąpiło. Wieczorem bowiem na miejsce wypadku ściągnięto dźwig, który miał podnosić wykolejone wagony. Akcja rozpoczęła się o godzinie 1:00 27 grudnia i została przerwana, ponieważ dźwig się przewrócił. Przez pozostałą część nocy i poranka podnoszono go, a o 13:00 rozpoczęła się kolejna akcja neutralizacji chloru i sprzątania miejsca wypadku. Nie był to jednak koniec ciągu zdarzeń. Kilka minut po 15:00 wybuchła cysterna, a uwolniona chmura zmierzała nad jackowicki PGR, który ewakuowano, i ponownie nad Rząśno. Trzeciego dnia akcji, tuż po 15:00, miała miejsce kolejna eksplozja, a godzinę później kolejna. Dopiero następnego dnia, gdy eksplodowała cysterna, w którą wjechał towarowy 40471, udało się zneutralizować zagrożenie, zezwalając na powrót do domów okolicznym mieszkańcom. Łącznie w wyniku wypadku zmarło 7 osób. Załoga pociągu towarowego 40471, dróżniczka oraz jeden z funkcjonariuszy ORMO, a 97 osób zostało hospitalizowanych.
Niewiele jest wiadomo poza tym, co odnalazł Jonasz. Wśród tych niewiadomych znajduje się również przyczyna wypadku. Biorąc pod uwagę podobne zdarzenia, jak chociażby bardzo podobne i znacznie lepiej znane medialnie zdarzenie z Białegostoku z 1989 roku, czy katastrofę w Jarostach z 1962, można założyć, że prawdopodobną przyczyną katastrofy mogło być pęknięcie szyny. Czy jednak było to kolejne zaniedbanie jak w tamtych przypadkach, czy może też szyna pękła w wyniku warunków pogodowych i niskiej temperatury, stwierdzić nie można. Pewnym jest natomiast to, że po katastrofie w Jackowicach miano zmienić trasy pociągów z materiałami niebezpiecznymi, takimi jak chociażby chlor, a milicji obywatelskiej zalecono utrzymywanie stałej gotowości w komendach powiatowych i kolejowych, jeżeli taki wypadek miałby wystąpić ponownie. Główną różnicą między Białymstokiem a Jackowicami jest fakt, że w 1968 cywilne ratownictwo chemiczne praktycznie nie istniało, a wypadek nie spowodował nagłej zmiany w tym kontekście. Pojawienie się tego typu ratowników można określić jako wieloletni proces, jako wieloletnią ewolucję, a nie natychmiastową zmianę. Obecnie przejazd, jak i budka dróżnika na 94 km i 700 metrze już nie istnieją, jednak okoliczni mieszkańcy pamiętają o wydarzeniach z ostatnich dni roku 1968.